Jeżeli uważasz się za sprytną osobę, to dobrze trafiłeś. W tym materiale chcę zaprezentować Ci trzy zagadki, które wymagają ruszenia głową. Nie wierzysz? Sam się przekonaj. Pewna dziewczynka uważnie przypatrywała się pewnemu przedmiotowi. Trwa to dwanaście godzin. Początkowo prawa część przedmiotu jej zainteresowania jest gruba, z czasem robi się coraz cieńsza. Odwrotnie lewa strona, najpierw cienka, później staje się gruba. Co robi dziewczynka? Czyta książkę. Podczas samochodowej podróży, w której uczestniczyli ojciec z synem, nastąpił wypadek. Ojciec zmarł na miejscu. Syna w ciężkim stanie przewieziono do szpitala, w którym musiał być natychmiast operowany. Na salę operacyjną wchodzi chirurg i woła: O Boże, przecież to mój syn. Kim był chirurg dla pacjenta? Matką. Cegła waży dwa kilo i pół cegły. Ile waży cegła? cztery kilogramy.